No wszystko wskazuje na to z tych doniesień medialnych, informacji, które są przekazywane, że faktycznie dojdzie nowy wicepremier w postaci ministra Sikorskiego.
Nie mają tych istotniejszych spraw do komunikowania społeczeństwu. Nie mają do komunikowania postępów w sprawie budowy elektrowni atomowej, stawiania nowych linii w sprawie produkcji uzbrojenia, portu kontenerowego w Świnoujściu, CPK. W każdej istotnej sprawie, której nie dotkniemy, mają opóźnienia, braki, niedostatki planistyczne, kapitałowe, więc próbują nas zajmować pierdołami.
Jedno, co jest pewne, to jest to, że ten rząd będzie odchudzony i że będą pewne zmiany organizacyjne, które mają usprawnić pracę tego rządu, aby jeszcze skuteczniej móc wprowadzać zmiany, na których zależy premierowi Donaldowi Tuskowi.
Są tylko przy tym korycie dla pieniędzy, limuzyn, sekretarek i kolesiów, których obsadzają w stołkach w różnych ministerstwach. Taka jest prawda.
Spróbuj moich cukierków, KRZYŚKI o smaku czekolada-chilli, dostępne tylko w sklepie SFD. Użyj kodu ZERO i zamów taniej.
Partnerem kanału jest XTB. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Najlepsze cashbacki w ponad 150 sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą Zen.
Stanowski, Andrzejczak i Dębski, Żulczyk, Matczak, Bojke, Pinkwart. 400 stron tekstów w najnowszym magazynie Zero. Zamów na magazyn.zero.pl.
Rekonstrukcja. Jutro o 10:00 poznamy szczegóły. Donald Tusk ogłosi zrekonstruowany rząd. Ale już dzisiaj zapytaliśmy posłów o ich odczucia, bo opozycja mówi, że rekonstrukcja miała być głęboka, a będzie zaledwie kosmetyczna i to zwykły serial i teatrzyk polityczny. Za to strona rządowa, koalicjanci twierdzą, że będzie lepiej i będzie dużo sprawniej.
Znam ogólną logikę takich sytuacji politycznych. Przypomnę, że w rządzie PiSu proces rekonstrukcji to trwał chyba z rok czasu. Ten serial można ciągnąć długo, do momentu, kiedy zmiany nie są dokonane i wszyscy koalicjanci nie twierdzą, że to koniec, trwają negocjacje. I cokolwiek oni teraz nie powiedzą, jestem przekonany, że za kulisami trwają negocjacje. Te przecieki, które na razie mamy, one pokazują, że to są bardzo pozorne, bardzo naskórkowe zmiany, które nie wróżą żadnej zmiany jakościowej, żadnego przełomu strategicznego, ani nawet personalnego.
Jeżeli już dobiegliśmy do końca i są wszyscy zadowoleni, no to może warto było tak długo czekać. Oczywiście to pewnie zbyt długo trwało. No, dyskusja między czterema podmiotami koalicyjnymi nigdy nie jest prosta, nawet jeżeli ma się W tym przypadku premier miał dobre zamiary i chciał to zrealizować szybko, to proza życia biegnie trochę inaczej.
Moim zdaniem to był pomysł na to, jak pokazać, że on po przegranych wyborach prezydenckich jest sternikiem rządu, jest tym kierownikiem, tym liderem, który trzyma wszystko w garści. Pozostali koalicjanci zostali tym zaskoczeni i niejako zmuszeni do tego, żeby wejść w tę dyskusję, odnosić się do niej. To też oni mieli być na tej tacy, na której podawane są przystawki do konsumpcji. Nie chcą być skonsumowani. Z drugiej strony premier jest od nich zależny i tak zafundował nam premier kompletnie bezwartościowy, nieistotny serial polityczny odsłaniający wewnętrzne życie rządu. Równie dobrze mogli się spotkać na paru dyskretnych spotkaniach, ustalić zmiany personalne, zrobić, a opinię publiczną zajmować czymś istotniejszym, ale nie robią tego z bardzo prostego powodu. Nie mają tych istotniejszych spraw do komunikowania społeczeństwu. Nie mają do komunikowania postępów w sprawie budowy elektrowni atomowej, stawiania nowych linii w sprawie produkcji uzbrojenia, portu kontenerowego w Świnoujściu, CPK. W każdej istotnej sprawie, której nie dotkniemy, mają opóźnienia, braki, niedostatki planistyczne, kapitałowe, więc próbują nas zajmować pierdołami.
Trzeba sobie powiedzieć wyraźnie, że w przypadku rozmów koalicyjnych trzeba kompromisu, a kompromis polega na tym, że każdy musi się cofnąć krok do tyłu i tak było w tym przypadku. Stąd pewnie taka zgodność koalicjantów, bo wiedzieli, że to tak musi być, no bo rekonstrukcja musi się odbyć, wszyscy to czujemy, że powinny się nowe osoby i nowe resorty w ogóle pojawić, więc dla nas też ważną sprawą jest ten resort gospodarczy czy resort dotyczący transformacji energetycznej, bo to są rzeczy, od których zależy komfort życia Polek i Polaków, więc to jest bardzo istotne.
Wicepremier dla Polski 2050 będzie, ale w ten czas, gdy pan marszałek Szymon Hołownia opuści, że tak powiem, stanowisko marszałka Sejmu, na pewno zostanie pani Paulina Hennig-Kloska na swoim stanowisku, ale to też już wszyscy wiemy, to nie jest żadna tajemnica.
No właśnie, wicepremier, czy już wiecie, kto miałby nim być, jak już dostaniecie to stanowisko?
O tym będzie decydował klub, tak postąpił szef Szymon Hołownia, że to klub Polski 2050, posłowie i senatorowie mają zdecydować o tym, kto ma pełnić funkcję wicepremiera w rządzie koalicji 15 października.
Panie redaktorze, tutaj akurat ze strony Lewicy było jasne stanowisko cały czas, czego oczekujemy i tego, że chcemy dotrzymać umowy koalicyjnej i chcemy po prostu działać, być konstruktywni. Nie było takich głosów, jakby, które można odebrać jako licytację. No, wiem, że tam pewną kością niezgody była kwestia budownictwa, kto ma za nie odpowiadać. My po prostu uważamy, że mamy najlepszy plan i najlepszych ludzi do tego, żeby mogli to zrealizować i ta nasza koncepcja ona powinna przejść, ale tego właśnie nie wiemy do końca, jak będzie, to się jutro okaże.
Wszystko wskazuje na to, że z dużej chmury mały deszcz, bo przecież tę rekonstrukcję zapowiadano i przed Jeszcze w trakcie kampanii prezydenckiej, przed tym rozstrzygnięciem, a już po przegranej Trzaskowskiego, to miała być wszystkim dla Donalda Tuska. Miała być nie tylko głęboka, bo przypominam, że z 20 chyba 6 ministrów konstytucyjnych pan premier zapowiadał, że będzie tylko 12, maksimum 14 resortów. Wszystko wskazuje na to, że absolutnie to nieprawda, że to będzie kosmetyka. No i przede wszystkim miało być wielkie nowe otwarcie. No a nie sądzę, żeby ten rząd pod przewodnictwem Donalda Tuska jakieś nowe otwarcie w środę ogłosił, bo tam wyraźnie nie ma pomysłów. Takie podejście no nie wróży po tej nowej ekipie nic dobrego. Zresztą myślę, wie pan, że koalicjanci mają tego świadomość, że z Donaldem Tuskiem to będzie tylko gnicie. No i być może za jakiś czas sam on dojrzeje, że no jednak już nie daje rady i trzeba być może postawić na Radosława Sikorskiego. Radosław Sikorski jeździł trochę po Europie i, jak rozumiem, sondował ewentualną zmianę na stanowisku premiera. Więc być może pan premier, który nie lubi takich rzeczy, uznał, że musi go mieć bliżej siebie jako wicepremiera, żeby już mu więcej nie bruździł. A być może to jest także pomysł na to, żeby uczynić z Sikorskiego taki swoisty zderzak do konfliktów z prezydentem, do którego rząd się przygotowuje. Sikorski jest, mimo tego, że ponoć po uczelni londyńskiej, to jest jednak niezwykle brutalny i być może uznano, że nie będzie tego robił Donald Tusk, a będzie to robił wicepremier Sikorski. Oczywiście te dwa cele nie są ze sobą sprzeczne, więc być może to one stoją za tą decyzją, bo ja tutaj, wie pan, logiki nie widzę. Jeżeli tworzy się, jeżeli miałoby być to posunięcie jakoś logiczne z kolejnym wicepremierem, no to jeżeli tworzy się taki mega resort dla pana ministra Domańskiego, tak, finanse, gospodarka, no to to uzasadniało, żeby był ministrem finansów właśnie i wicepremierem. Wtedy można by opinii publicznej pokazać, że dla tej ekipy gospodarka i finanse publiczne są niezwykle ważne i człowiek, który tym się będzie zajmował, będzie miał rangę wicepremiera. Nic takiego nie następuje, więc to jest jakieś takie markowanie tego, o czym mówiłem wcześniej.
No wszystko wskazuje na to z tych doniesień medialnych, informacji, które są przekazywane, że faktycznie dojdzie nowy wicepremier w postaci ministra Sikorskiego. To jest de facto dopełnienie tej zmiany strategicznej, ustawienie tej Rady Ministrów, aby zajmować się tymi głównymi obszarami. No dziś musimy zadbać o kilka obszarów, to jest gospodarka, energetyka, bezpieczeństwo, a także polityka międzynarodowa. My dziś jako Polska, jako jeden z liderów Unii Europejskiej, Mamy naprawdę olbrzymią szansę mieć wpływ na to, w jakim kształcie, w jakim kierunku będą podążać reformy Unii Europejskiej, która dziś wymaga niewątpliwie reform. Więc to jest niewątpliwie wzmocnienie głosu ministra Sikorskiego. Minister Sikorski jest jednym z najbardziej doświadczonych ministrów w polskim rządzie, najdłużej sprawującym funkcję ministra spraw zagranicznych. Ma bardzo dobre kontakty z zagranicą. No i to też dodaje dodatkowej wartości takie spotkanie ministra Sikorskiego, który jest na spotkaniu w randze także wicepremiera, no podbija jego głos i autorytet na arenie międzynarodowej, a przed nami także w Unii Europejskiej potężne wyzwania.
Czy rzeczywiście te zmiany będą głębokie i czy one rzeczywiście usprawnią waszą pracę, pracę rządu i ustaw, które planujecie wprowadzić?
Jutro się o tym dowiemy. Pan premier to zakomunikuje i sugerowałbym wszystkim i z koalicji, i z opozycji zaczekajmy i dopiero wtedy komentujmy, jak te zmiany będą wyglądać. Mam nadzieję, że to usprawni pracę rządu, bo przecież byłem członkiem rządu, więc sam widziałem, że niektóre obszary podlegały pod 4 ministerstwa, więc nie jest w stanie nikt w takim rozdrobnieniu podejmować decyzji. Dlatego dobrze, że dzisiaj pewne rzeczy będą konsolidowane.
Nic oczywiście to nie zmieni, 60% ludzi mówi jasno, nic nie zmieni ta rekonstrukcja. Ja uważam, że nawet większy procent. Słabi ministrowie, nieprzygotowani, w ogóle byli nieprzygotowani do przejęcia władzy i kompromitują nas w każdym niemal obszarze. Nie ma żadnego programu 100 konkretów w 100 dni, bo już minęło 19 miesięcy, nie mają żadnego pomysłu, żadnej wizji, jest chaos i tak naprawdę są tylko przy tym korycie dla pieniędzy, limuzyn, sekretarek i kolesiów, których obsadzają w stołkach w różnych ministerstwach. Taka jest prawda.
Jedno, co jest pewne, to jest to, że ten rząd będzie odchudzony i że będą pewne zmiany organizacyjne, które mają usprawnić pracę tego rządu, aby jeszcze skuteczniej móc wprowadzać zmiany, na których zależy premierowi Donaldowi Tuskowi. Mamy takie dwa obszary, które będą kluczowe, jeżeli chodzi o tą drugą część kadencji. Z jednej strony jest to obszar związany z energetyką. My już dziś widzimy pewnego rodzaju przyspieszenie, jeżeli chodzi o transformację energetyczną. Wiemy doskonale, że tania energia to olbrzymia szansa dla polskich przedsiębiorców na rozwój ich firm, na rozwój kapitału polskiego. No to jest tania energia decyduje o konkurencyjności danej gospodarki. No i druga kwestia, która się wiąże z tą energetyką, no to jest ta właśnie kwestia związana z gospodarką.
My tej gospodarce poświęcamy naprawdę bardzo dużo. Przed nami wielka szansa, bo wydatkujemy już dziś pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy, czyli te pieniądze, z których PiS zrezygnował. Mamy trochę mniej czasu niż inne kraje, ale jednocześnie te pieniądze z KPO będą się nakładać na nową perspektywę finansową, z której też Polska będzie olbrzymim beneficjentem, więc te pieniądze trzeba po prostu w sposób mądry, przemyślany wydać, aby polska gospodarka rosła.
Spróbuj moich cukierków, KRZYŚKI o smaku czekolada chili, dostępne tylko w sklepie SFD. Użyj kodu ZERO i zamów taniej.
Partnerem kanału jest XTB. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Najlepsze cashbacki w ponad 150 sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą Zen.
Stanowski, Andrzejczak i Dębski, Żulczyk, Matczak, Bojke, Pinkwart. 400 stron tekstów w najnowszym magazynie Zero. Zamów na magazyn.zero.pl. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.